Polacy mają ogromny problem z mówieniem o pieniądzach, a ja uważam, że posiadanie pieniędzy jest fantastyczne, bo daje wolność.
Mhm. Jakie jest pytanie związane z Grześkiem, które najbardziej cię tak drażni i irytuje?
Kiedy ślub? Odchudzam się dwadzieścia pięć lat w swoim życiu i większość tych działań, które podejmowałam, były po prostu bezskuteczne.
Mhm. A czy ty jesteś też tego typu mamą, jak na przykład Małgorzata Rozenek, która bardzo jawnie opowiada o tym, że ona ma już w tym momencie odłożone na studia Henia?
Ja też mam odłożone.
Mhm.
<laughs> Ale w większości te pieniądze Tosia zarobiła sama.
A jak ci, Sylwia, podoba się Agnieszka Kotońska w programie Królowe Przetrwania?
Słuchajcie, ja ostatnio oglądałam Królowe Przetrwania. Znaczy z Agnieszki pamiętam tylko kuciapkę, tak?
Tak.
Ja dostałam zresztą zaproszenie do tego programu. Bo ja byłam przez całe życie przekonywana, że ja jestem tylko grubej kości, nie jestem gruba, gruba. I ja sobie tak w lusterku stawałam, tak tu się wypinałam, tu się wciągałam i nawet nie było tak źle. No póki nie zobaczyłam się w pierwszych odcinkach Gogglebox, gdzie, jak pamiętasz, mówiłam to już wiele razy, przypominałam czerwony namiot. I ludziom się wydaje, że jak ktoś się dostaje do telewizji, to zarabia tam miliony. Otóż nie, drodzy Państwo, w telewizji milionów się nie zarabia.
Mhm. Jak ty teraz reagujesz na te komentarze, że po prostu ty jesteś ba- bardzo nieśmieszna w tych rolkach?
Ja uważam, że jesteśmy śmieszni.